Dzień dobry w ten słoneczny dzień. Jedziemy właśnie do Ustki, a po drodze chciałem wam pokazać coś pomiędzy miejscowością, miejscowością Ciemno a Tuchomnie. To patrzcie. Tutaj przy ulicy są takie cztery duże zbiorniki. Zobaczcie, tutaj sobie płynie taki strumyk. Może to jest jakaś rzeczka, nawet nie patrzyłem jeszcze, jeszcze w mapie. Czy ma tutaj to jakąś nazwę? O, tu jest ten most. Mostek w sumie. Ale najciekawsza rzecz tutaj jest po drugiej stronie. Nie wiem, czy to jest jakiś typ śluzy. O, tu na dole widać jakąś rurę, jakieś przejścia, betony. Zejdę jeszcze niżej. Widzicie, tam jest taka jakby zasuwa. Tutaj ta woda, wejdę na te betony, ta woda tutaj wpływa w to miejsce. I najciekawsze jest to, że ona wypływa dopiero za tym, za tym jakby betonem.
Tutaj w tym miejscu wypływa. Nie wiem, co z tego miało być, czy może jakiś typ, może jakiegoś, nie wiem, jakiejś małej elektrowni, ale bardzo interesujące. Tutaj też jakiś mur widać, albo jakaś pozostałość jakiegoś fundamentu z kamienia. Może znajdę jakieś informacje na ten temat, co to jest właśnie tutaj, to napiszę. Jak widzicie, pogoda piękna, chociaż jest chłodno. To jest chyba jeden stopień tylko, ale słońce pięknie świeci. A tutaj są te ogromne zbiorniki. Skorodowane strasznie. No to tyle. Pozdrawiam.